Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Lecimy dalej z tematem. I oczywiście prawdopodobnie przed nami boss. Tutaj jeszcze na tym, jak to się nazywa? Sztuka mięsa? Nie, to się jakoś fachowo nazywa. Tucznik? W każdym razie spotkanie po raz pierwszy z bossem Abramem, czy Abraham. Kluczowe oczywiście jest, jak potem zauważyłem, szybka zmiana między wiatrem a płomieniem, w zależności od tego, jaki ma atak. Bo na przykład taki, to lepiej mieć wiatr, a jak ma ogień, no to lepiej mieć ogień. Dopiero potem na to wpadłem, bo na początku sobie myślę, kurczę, tu gdzieś lata dołem, a to jest kwestia, żeby się go nauczyć. No i żeby zwracać uwagę też na ten poziom. Teraz jestem na trójce i to życie mi tam wzrasta. Czyli atakował się, teraz powinien zmienić na płomień, żeby życie z kolei mi wzrastało, ale to dopiero później się zorientowałem, że to tak działa. Więc w sumie jeszcze raz mówię, nie ma tu poziomu trudności. Pierwszy boss, pierwsze podejście. Nie, to jest drugie podejście moje. Ale jak widać nie jest jakoś tragicznie. Myślę, że tutaj spokojnie ktoś tam, jakiś mistrz świata przechodzi to bez w ogóle obrażenia. I teraz mam w ogóle dwie trójki, czyli ładowanie zdrowia. Trzeba tylko unikać tych ciosów, co nie jest jakieś super proste, ale myślę, że nie jest też super trudne. I w tym momencie Abram the Blue. Abram the Blue. Abram the Blue został pokonany, zdobywamy jakiś tajemniczy przedmiot. Item get. Soul Crystal Ball. Mamy taką kryształową kulę, która na razie nie wiem do czego jest i nie wiem po co. Tu warto wrócić, naładować sobie właśnie zdrowie. Nie wiem po co. Aha, żeby mieć tą trójkę właściwie. Po to to robię. Bo tutaj jak wchodzimy do kapliczki, to z automatu nam zdrowie się odnawia. No i pora wędrować dalej ku nowej przygodzie. I znowu wyzwanie. Sobie myślę, kurde, i teraz leć przez to, bo tak, na niebieskim, na wietrze lecę, a na ogniu mogę przez to przeskoczyć bez straty życia, więc trzeba odpowiednio wyczaić, puścić, zwolnić, fart. Fart za pierwszym razem udało się przejść tą, o, a tu z zaskoczenia mnie drzwi wzięły. Kolejny z przeciwników, Imitator.
Także też fajnie, że są zróżnicowani ci przeciwnicy jak na razie. To jest początek gry. Potwierdziłem, że grę ogólnie średnio przechodzi się w 5 godzin, pewnie jak wiesz, gdzie iść, a nie tak jak ja jakby zwiedzam, bo nie oglądałem żadnych filmików, jak to przejść. Zwiedzam, analizuję, gdzie najlepiej pójść. Tu oczywiście swego rodzaju zagadka, jak trafić strzałą w sznurek. Zapewne rykoszetem, tylko od której strony powinien się odbić, w którym momencie powinienem zawisnąć w powietrzu, żeby po strzale trafiła nasza strzała w sznurek. I tu mamy kolejny przedmiot, właściwie zdolność, czyli wślizg. Wślizgiem będę mógł teraz wchodzić w jakieś wąskie przejścia i takie przejście było w poprzednim odcinku. Mówiłem o tym, że prawdopodobnie będziemy mieć wślizg i tak też się dzieje. Z wślizgiem będę mógł właśnie w jakieś ukryte przejścia wchodzić. Tam po tamtej stronie żółte drzwi, więc pewnie będziemy tu wracać. Aha, no i nie dokończyłem, że ogólnie, tak jak mówiłem, 5 godzin, 4, tam ktoś nawet szedł 11, ale myślę, że to z tym wszystkim, z całym błądzeniem. Tu mogę się przenieść właśnie, żeby w sklepie chciałem kupić buteleczkę. Jest dobrze, że jest taka opcja, w razie czego można się szybko przenieść. Zastanawiam się cały czas, czy nie powinienem kupić sobie jakiegoś lepszego łuku albo lepszego miecza, bo tu u pana można to zrobić. I teoretycznie mógłbym sobie tam te monety zdobyć poprzez to, że w kapliczce bym się... Znaczy w kapliczce, nawet nie trzeba w kapliczce, wystarczy przejść do drugiego pomieszczenia i wrócić, jak w tym przypadku, i przeciwnicy się odnawiają. No i wtedy tych pieniędzy można nazbierać i kupić lepszą broń, ale to jest tak zwane grindowanie i zabiera czas, więc póki co, póki nie muszę, póki w miarę znajduję te bronie po drodze. A tutaj buteleczkę zawsze dobrze mieć w zapasie, bo nigdy nie wiadomo. No i tu poszukuję żółtego oczywiście klucza, który otworzy te drzwi. A jeszcze tylko dokończę, bo znowu... O, tu ślizgiem trzeba wejść. Że halabarda. Że jakiś speedrunner przeszedł całą grę w 2 godziny. Więc można też tak. Ale to jest, mówię, wtedy, gdy wiesz już, gdzie iść, co zrobić i jak iść.
No i ta mapa powinna być trochę inaczej, albo taka z opcją, nie wiem, powiększania, przybliżania, żeby się w miarę w nią można było wczytać. Bo tutaj się zastanawiasz, gdzie teraz się przenieść, gdzie powinien teraz pójść. Mam teoretycznie niebieskie drzwi otwarte z możliwością otworzenia, więc tam było jakieś właśnie niebieskie po drodze. Mam nadzieję, że to jakoś strasznie mnie nie będzie myliło. Najgorzej jest w grze, moim zdaniem, jak stoisz i błądzisz, i kręcisz, bo nie wiesz, gdzie teraz powinieneś pójść, co powinieneś zrobić. A z kolei jak jest taki postęp, progres, to dochodzisz do jakiegoś momentu i sobie myślisz, a to tu, no to ciągnie cię do gry, to po prostu chcesz dalej poznawać. O, i tu jest właśnie ten moment, slajd. To jest ten moment, kiedy, a dobra, to jest tu. A to był fart, bo ja nie zakładałem, że tutaj jest po prostu to przejście wąskie, ale to jest przejście do kapliczki i kolejnego etapu w grze. Kolejna mechanika, czyli takie ciągłe, powtarzające się strzelanie w kółko powoduje, że podnosimy tą naszą kładkę, a potem wystarczy ślizgiem szybko przeskoczyć i bum. I mamy to. Nowi przeciwnicy. Naprawdę jest ich tu sporo. A ten niewrażliwy na ogień, ale wrażliwy na płomień. Chociaż według tej kostki na płomień też jest. Nie zastanawiam się. Wykorzystuję każdą broń po prostu jak walczę. Ważne jest, żeby pokonać. No i tu trzeba znowu zawisnąć w powietrzu i w odpowiednim momencie strzelić. I to nie raz, tylko kilkukrotnie, więc trzeba wymierzyć. Mam nadzieję, że nie będzie takiego bossa, gdzie będzie to wymagało wielkiej precyzji. Przejdę, ale na pewno nie bez cierpienia.
A tu są tacy przeciwnicy, których za bardzo nie rozumiem, bo oni po prostu od nowa powstają z martwych. I nie wiem, czy oni się kończą. Stwierdziłem, że dobra, lecę dalej. A jeżeli oni się nie kończą, to można trochę nazbierać doświadczenia. W sensie, dobra, jak ja mam się z nimi bić tu cały czas, to ja po prostu ich minę w ten sposób. Przelecę im nad głowami i tyle w temacie. Tu jest wejście, więc prawdopodobnie będzie jeszcze jakieś chodzenie po ścianach albo nie wiem, podwójny skok, bo tam nie mogę wejść. A czasami w grach jest tak, że tacy, którzy się odżywiają w kółko, to jest gdzieś jakiś czarownik, który ich po prostu powołuje do zdrowia, do życia. No tu drzwi ewidentnie widać było po oczach. I tutaj chyba nie ma takiego czarownika, który przywraca, być może się kończą w którymś momencie. I muszę pamiętać, że jak mam trójkę gdzieś tam naładowaną, tak jak w tym momencie, to muszę przełączać na ogień. Ja tutaj jeszcze na tym etapie gry nie skumałem tego, że tak powiem. Tu znowu precyzja strzału. Szybki wślizg. I przechodzimy. Przechodzimy do kapliczki i już ten zielony płomień sygnalizuje nam bossa, więc trzeba naładować zdrowie, trzeba naładować ten nasz spirit, żeby mieć mocny atak. No i można wchodzić do pana bossa. A właściwie pani boss. Tutaj już zostawię tą finalną walkę dwa razy. To jest drugie podejście. Za pierwszym razem zawsze. No ja póki co nie udaje mi się za pierwszym razem pokonać bossa. Trzeba go poznać, jego ciosy, jego ataki, jakie ma. I tu znowu należy wykorzystywać po pierwsze to, że masz tam trójkę, która ładuje ci zdrowie, a po drugie to, że jeżeli on atakuje ogniem, to zmień na ogień. Jeżeli atakuje wiatrem, to zmień na wiatr. Dodatkowo ma jeszcze coś takiego, takie otumanienie. No. Mało zdrowia i tutaj nie wierzyłem w sukces za bardzo, ale szybka zmiana właśnie na trójkę, co powoduje, że to zdrowie nam się odnawia i bum. I udało się. Patrzcie, jak mało zdrowia miałem. Tam jeden hit i bym dostał. Mogłem jeszcze skorzystać z tego. Z czaru.
Zapominam korzystać z tego czaru. Miałem przecież nawet butelkę. Przecież byłem u sprzedawcy, kupiłem butelkę. Więc nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Myślę, że zawsze warto mieć jedną butelkę w zapasie i pamiętać, że mam czar. A tych czarów, jak przedtem w poprzednim odcinku patrzyłem, jest sporo do zdobycia. Nie wiem jeszcze jakich, ale sporo. Myślę, że około 10 jest. W tym momencie przechodzimy do poziomu drugiego. Czyli jest to w jakiś sposób podzielone na takie poziomy, chociaż ja tych łuczników nie spotkałem. Czy byli już? Nie, nie byli. Czyli nowi przeciwnicy, znowu level up, wzrasta poziom. Nowi znowu przeciwnicy, nowi znowu. No dobrze. No i nowy miecz. Zebra. Zebra. Miecz, który ma małą... Jest powolny, ale zadaje duży atak. Często tak jest. Ma też taki zasięg trochę specyficzny. Z tym skakaniem też muszę obczaić, bo na razie po kilka razy wskakuję. Te małe skrzaty też są uciążliwe, bo właśnie rzucają takim bumerangiem i jest ciężko. A tutaj stwierdziłem, no to jest chyba jakieś wejście. Pan z łukiem, z tyłu z łukiem. I znowu zapominam o tym, że mam ten czar, który jest samonaprowadzający. I tu znowu ewidentnie potrzebny jest jakiś drugi skok, czyli raczej będzie jakiś drugi podwójny skok. Albo wyżej będę mógł lecieć, bo tam nie miałem opcji wchodzenia po ścianie. A tu zdobywam nowy łuk. Z dużym wzrostem ataku aż do 18, ale bardzo wolny. Speed 1, więc chyba mniej już nie może być. Łuk jest o tyle ciekawy, że wypuszcza 3 strzały, dlatego ma takie obrażenia. A tu spotykam kolejnego NPC. I to jest taka... Dobra, posłuchajmy, co tu porozmawiają.
Gościu proponuje nam coś takiego jak ruletkę. Musimy obstawiać po prostu, co wypadnie na kościach. I w zależności od tego, czy dobrze obstawimy, czy nie, to wygramy kasę. Ja na początek sobie, dobra, obstawiam, że to będzie small bądź big, czyli mała cyfra, duża cyfra. Obstawiłem 10. Stwierdziłem, dobra, teraz dam drugą. Może teraz wygram. Więc jest to taka jakaś minigra. Nie widziałem jeszcze w grach takiego rodzaju gry, czyli obstawiania i jeżeli chodzi o rzucanie kośćmi. No ale możesz w ten sposób po prostu zarobić pieniądze albo stracić. Ja się uparłem, że muszę się odkuć. Dwa razy przegrałem, a w tym momencie wygrałem. Chciałem zobaczyć, jak jest, gdy wygrywam i co jest, co się dzieje, ile wygrywam. A wygrywam po prostu tyle, co obstawiłem, więc szału nie ma. Ale jest to jakieś urozmaicenie. W razie czego można tu przyjść i mając szczęście zarobić, a pieniądze są potrzebne, żeby na przykład kupić lepszy miecz. Ale jak widać, chodząc po planszy też zdobyłem miecz i może być też tak, że żeby zdobyć te wszystkie, to nawet mamy ten topór, tego kobolda, ten mały skrzat to kobold. Może być też tak, że żeby zdobyć wszystkie bronie, to będę musiał kupić je w sklepie po prostu, mimo wszystko. Mam nadzieję, że to nie będzie się wiązało z tym, że będę musiał zgrindować, jeszcze raz tego użyję zwrotu, czyli zbierać w kółko monety, żeby kupić ten miecz, ale może być tak, że tę broń, którą będę miał, wystarczy mi, żeby pokonać przeciwnika. Są gry, gdzie ktoś bije się, przechodzi całą grę Dark Soulsów na przykład z jakąś podstawową bronią, więc tutaj zapewne mając już tyle broni, co mam na ten moment, będę mógł dojść do końca gry, tylko po prostu będę musiał się nauczyć bić bossów. Nie widzę tutaj jakichś statystyk tych broni. Myślę, że tego jeszcze tak do końca nie sprawdziłem, że jak podnosi nam się poziom, to podnoszą się statystyki i tak samo ataku.
życia, zdrowia i tak dalej. Życia, zdrowia to to samo. A tu mamy znowu jakiegoś czerwonego orła, nowego przeciwnika. I nowa rzecz, pojawia się kraina z ogniem, gdzie muszę mieć ten płomień uruchomiony, żeby tam nie dostawać obrażeń. Myślę, że tam będzie trzeba w kolejnym etapie iść. Tylko że tu z płomieniem, jak zmienię właśnie, to Spirit of Flame. No właśnie, muszę mieć Spirit of Flame. Bardzo mało zdrowia, więc śmierć jest blisko. Ale znowu mamy tutaj jakieś takie małe wróżki nowe przed nami. Szybko można się z nimi rozprawić, ale one z nami też. Tak wygląda śmierć. Też chciałem zostawić, jak wygląda, jeżeli zginiemy. No i niestety startujemy od kapliczki. A wszyscy wrogowie się odnawiają, więc trzeba ich jeszcze raz tutaj się z nimi bić. I to może być trochę irytujące, ale no tak często jest. Tutaj zginąłem, straciłem przez chwilę postać. Jestem jeszcze, gdzie jest moja postać, to musiałem się ruszyć dopiero, żeby się pojawiła. No a tutaj, tak jak mówię, ta strata zdrowia. O, i mój łuk potrójny. Trochę jest taki dziwny balans tych obrażeń, bo naprawdę sporo nam zabiera taka jedna strzała. Jak zobaczycie, patrzcie na pasek. Dwa strzały już po mnie właściwie. Znowu dalej zapominam o tym, że mam przecież po pierwsze trójkę po prawej stronie. Muszę o tym pamiętać, czyli mógłbym już zmienić na płomień i sobie to zdrowie odzyskać. A po drugie czar. Po drugie mam przecież czar, który z łatwością by tam zgarnął tych chłopków. Stąd chyba nie wskoczę, bo jest za wysoko. Trzeba się przerzucić na drugą stronę. Ale to jest tak, jak z wszystkimi grami na początku. Uczysz się, poznajesz i potem już jesteś specjalistą. Dlatego jeszcze raz powiem, o, w tym momencie jestem się, dobra, przywalę mu z czaru właśnie. No też takie strzały, że właściwie się nie kończą. Chociaż nie wiem, chyba 4 razy. Raz, 2, 3, 4 i przerwa. Dobra, no właśnie. Kwestia nauczenia się tych przeciwników. I tu cały czas zapomniałem o tym płomieniu.
I dlatego też wracam do tego, żeby grać właśnie w jedną grę, bo jak w kilka grasz, to potem zapominasz ruchów, a jeszcze grasz w odstępach dużych czasowych ruchów, przycisków, co się czym robiło, jak się robiło. O, w tym momencie wpadłem na to, hej, hej, mam trójkę, mogę zmienić przecież i od razu mam więcej zdrowia. Hurra! A teraz nowy przeciwnik pojawił się nagle. Gąsienica i pewnego rodzaju zagadka, może nieskomplikowana, tylko trzeba odpowiednio powskakiwać na te latające platformy i przejść dalej. To jest fajne, że cały czas jest taka ciekawość, co będzie za rogiem. Kogo spotkam za rogiem. Tu było dość ciężko, bo te gąsienice lecą w ciebie, może nie są samonaprowadzające, ale lecą i spychają cię. O, spychają, trzeba szybko zmienić na fruwanie i jeszcze ją tam rozwalić. Więc ja tutaj trochę ginąłem i tutaj też jeszcze jak się spieszysz, to można się poirytować. Ale znowu zmieniam sobie na trójkę, ładuję zdrowie i próbuję wskoczyć na górę. Tu przeskakuję przez płomienie, a tu mamy kapliczkę i w tym miejscu kończę odcinek.